Pozwolicie, że ja pierwszy. Sporo pokaż. Ale wiedziałem, no z paru na ciebie nigdy nie można liczyć. Słuchajcie, za chwilę rozpoczniemy oczywiście jedną. Jak co roku zresztą, myślę, że większość po to tutaj przyszła. Zaczniemy od tych takich drobiazgów, które mamy, a skończymy na wspaniałych rzeczach, tych najdroższych, które również też dla Państwa są przeznaczone. Sporo sponsorów, sporo fajnych rzeczy. Myślę, że wszyscy coś, bo jesteście tutaj z nami. Gorące serca, mam nadzieję, że portfele tu również wypchane dzisiaj, bo chcemy pobić zeszłoroczny rekord. Pobijemy dzisiaj rekord zeszłoroczny, proszę Państwa. Nie słyszę, pobijemy. Myślę, że wszyscy, ponieważ mało mamy. Proszę bardzo, ja proszę Łapcza tego, proszę na wywołanie, żebym 5 zł, żebym mógł było przynieść, co to pokazać, co jest. Tutaj taki młot. Zasady licytacji. Ja wymieniam cenę wywoławczą. Osoba, która chce zapłacić tą cenę wywoławczą, podchodzi tutaj bliżej, bo ja was tam wszystkich nie widzę. Podnosi rękę, że bierze udział, dać za jaką kwotę chce dać za przedmiot. Jeżeli nie ma